Gromko dzisiaj poczyna sobie święty Paweł, bo woła do nas takimi słowami.
Zadajcie więc śmierć temu, co jest przyziemne w waszych członkach, rozpuście nieczystości, lubieżności, złej żądzy i chciwości, bo ona jest bałwochwalstwem.
A Ewangelia, którą czytamy potem, po słowach świętego Pawła, odnosi się przede wszystkim do tej najsłabszej strony ludzkiego rozumu, lepiej byłoby powiedzieć umysłu i serca, czyli problemu głupoty. Głupi jest ten, kto pokłada ufność w majątku, że jego życie jest zależne od jego majątku. Czyli że im większy majątek, im większe zabezpieczenie ekonomiczne, materialne, tym życie moje jest bezpieczniejsze. I to Pan Jezus za pomocą odpowiedniej przypowieści nazywa głupotą. Wielu dzisiaj obraziłoby się na y, takie słowa, gdyby je usłyszeli. Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają od ciebie twojej duszy. Dzisiaj nie wolno tak mówić, nie wolno nikogo stygmatyzować, publicznie nazywać no właśnie w ten sposób, głupcem. To bardzo niepoprawne politycznie, ale jednak spróbujmy zmierzyć się z tymi kwestiami, które trącą głupotą, a o których mówi dzisiejsze Słowo Boże. O ile przynajmniej intuicyjnie, tak powierzchownie jesteśmy w stanie uznać, no tak, rzeczywiście życie ludzkie nie zależy od majątku, no bo jak umieramy, to ktoś to wszystko zabiera, to na nic się nam nie przyda w, w przyszłym świecie, a jeżeli tego przyszłego świata nie ma, to tym bardziej na nic to nam się nie przyda. A w życiu można być bogatym, a i tak na prostej drodze można się przewrócić. Można być bardzo bogatym, robić sobie cztery razy w miesiącu badania, a i tak nie uchroni nas to od raka, który stoczy nasze życie do śmierci.
Więc jasne, no, nasze życie nie zależy od majątku. Wiele sytuacji może nas zaskoczyć, ale w praktyce, w praktyce jest inaczej. Nasze życie jest przede wszystkim napędzane przez stronę ekonomiczną naszej aktywności. To większość czasu pracujemy, żeby zarobić, żeby mieć miskę zupy, żeby mieć w co się ubrać, żeby pojechać na Hawaje albo na inną wycieczkę równie piękną i która da nam troszeczkę jakiegoś poczucia szczęścia, odpoczynku. I trudno nam przyjąć te słowa, w których Pan Jezus mówi: twoje życie nie zależy od twojego majątku. No to co w końcu w tym życiu mam robić? A tu jeszcze święty Paweł dodaje, że trzeba zadać śmierć innym żądzom, takim jak nieczystość, wyuzdanie, lubieżność. To już w ogóle, jeżeli nie można nic posiadać i jeszcze seksu nie można uprawiać, bo to wszystko jest B, no to, to, ten, to życie to jakiś koszmar po prostu. I jeszcze yy, tych, którzy dopuszczają się tego wszystkiego, Pan Jezus ma czelność nazwać głupcami. Fatalna sytuacja, straszna, niekomfortowa, nie do przyjęcia. Dlaczego tak z lekką nutką ironii mówię? Ponieważ całkiem niedawno zapoznałem się z wytycznymi Unii Europejskiej, które dotyczą wychowania seksualnego, jakie powinniśmy realizować, żeby dzieci właściwie się rozwijały w tym względzie. I wśród tych zaleceń znalazłem expressis verbis takie. Oto dziecko w wieku czterech lat należy nauczyć masturbacji, żeby mogło w pełni nauczyć się zaspokajać swoje potrzeby seksualne. Muszę powiedzieć, że właśnie czytając takie rzeczy mam poczucie, że te słowa Pana Jezusa yy, głupcze jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy, są bardzo na miejscu i bardzo słuszne, że niestety jest coś w naszym umyśle, w naszym sercu, w naszym rozumie takiego, co sprawia, że radykalnie źle, fałszywie oceniamy sytuację. Wydaje nam się, że skoro mamy wiele pieniążków, duży majątek, to jesteśmy bezpieczni. A Pan Jezus mówi, jesteś głupcem, jeżeli tak myślisz i tak żyjesz. Podobnie, jeśli uważasz, że nie należy zadać śmierci tej żądzy, która, którą od zawsze nazywaliśmy lubieżnością, nieczystością, wyuzdaniem, jeżeli możesz sobie na to wszystko pozwolić, to też jesteś głupcem, jeżeli tak właśnie myślisz. Tak mówi ci Pismo Święte. A dyrektywy mówią co innego. Naucz dziecko w wieku czterech lat masturbacji, będzie szczęśliwe. Więc ja specjalnie cały czas to konfrontuję w tym, co mówię. Prowokuję Żebyśmy spróbowali wyjść z zaklętego kręgu głupoty, bo wśród dyrektyw, o których y, mówię, na które się powołuję, jest jeszcze więcej tego typu pomysłów. Zatem spróbujmy chwilkę jeszcze zastanowić się nad tym, czym jest zjawisko głupoty rozumu ludzkiego, ludzkiego serca, ludzkiego umysłu. Jak to się dzieje, że potrafimy rodzić yy, tak nieracjonalne, nierozsądne przekonania. Oto warto, myślę, przypomnieć przynajmniej tyle w tym miejscu, że to, jak interpretujemy rzeczywistość, jest zależne od pewnej prefilozofii, pewnych preintuicji, jakie w nas są. Albo intuicje są na przykład postfreudowskie, no i wtedy rzeczywiście dziecko trzeba nauczyć masturbacji w wieku czterech lat, bo całe ludzkie szczęście jest zależne od tego, ile orgazmów przeżyjemy i jak intensywnych. A jeżeli preintuicje, prefilozofia jest pochodzenia ewangelicznego, to na naszą seksualność spojrzymy zupełnie inaczej. Jeżeli skonfrontujemy oba pomysły z doświadczeniem ludzkim, to na mój być może głupi rozum, ale weryfikacja daje fory pomysłowi ewangelicznemu, nie temu freudowskiemu czy postfreudowskiemu. Ten ewangeliczny człowiek, który podejmuje trud poradzenia sobie z chciwością, która jest w nim, z żądzami, które w nim są. Ten ewangeliczny człowiek, który zwycięża te ciemności, te demony, które w nim są, ten broni się wobec rzeczywistości, czy też rzeczywistość go broni. Ten natomiast, który folguje wszystkiemu, chciwości, nieczystości, lubieżności, wyuzdaniu i wszystkim innym bezeceństwom, jakich człowiek może się tylko dopuścić, tego rzeczywistość weryfikuje negatywnie. No ale żeby umieć to ocenić, trzeba najpierw umknąć nieustannie grożącej mm, pokusie, a lepiej powiedzieć nieustannie grożącemu niebezpieczeństwu, jakim jest głupota dla ludzkiego rozumu.